Dzień dobry!
Witamy.
Dzień dobry.
Kochani, niewyobrażalne, 20 lat. Aga, Piotrek, 20 lat. A, a my dalej tacy piękni i młodzi, a ta firma taka stara.
Otóż tak.
20 lat, ludzie.
Szanowni Państwo, jesteśmy z Państwem już od 20 lat, y, dziesiątki tysięcy zagazowanych aut, dziesiątki tysięcy aut obsługiwanych, dziesiątki tysięcy nowo post...
Kilometrów na gazie.
To miliony, to miliony kilometrów, dziesiątki tysięcy klientów nowych i stałych, którzy są z nami od
To już miliony, tak, na pewno.
Tak.
początku, dlatego też z tej okazji przygotowaliśmy dla Państwa miesiąc wspaniałości.
Cały miesiąc, nie?
Mamy, mamy piękny konkurs dla Państwa, fantastyczne nagrody.
Tak.
Jak widać nagród chyba wystarczy dla każdego.
A jest jeszcze więcej, Piotrek. To jest tylko malutkie, bo ile się może zmieścić na moim
Jest więcej.
Na jednym biurku, tak.
stole. Kochani, miesiąc, kiedy wygrywacie cudowne vouchery, forsę, bezpłatne serwisy, super gadżety, niesamowita sprawa.
Dokładnie. I, jed... I jedne też są bardzo fajne nagrody, które spodobają się absolutnie każdemu. E, Mianowicie tak, e, zachęcamy Państwa bardzo serdecznie do interakcji pod naszym postem na Facebooku, gdzie składają Państwo jakieś ciekawe życzenia, czy to w formie wierszyku, filmiku.
Tak. Złóżcie nam, nie? Nie, że to nie tak oficjalnie. Kochani, złóżcie nam super, śmieszne, jakie? Wyjątkowe, wzruszające, jakieś życzenia, wierszyki, jak zwał, jak zwał.
Oczywiście. Warto się postarać, tutaj e, obserwujący nasi będą po, pozostawiać interakcję pod Państwa życzeniami.
Tak.
Zwycięża największa ilość interakcji, a nagrody są fantastyczne.
Lajkować, tak.
Myślę, że możemy już o nich troszeczkę powiedzieć. Mia- mianowicie, pier- pierwsze miejsce pozostawiamy dla Państwa 1000 zł do wykorzystania na nasze usługi, czy to w zakresie serwisu, czy montażu oraz nagroda e, też również bardzo ciekawa, czyli 15-minutowy lot widokowy nad Warszawą.
Co? Pierwsza? Pierwsze miejsce. Może dać 17, jak się uda.
Może tam coś, coś przedłużymy.
Albo 20.
Jak będziemy pod wiatr lecieć, to będzie trochę
Tak.
Porywach do
dłużej.
No
20.
Drugie, drugie miejsce 500 zł również do wykorzystania na nasze usługi, również 15-minutowy lot. Trzecie i czwarte miejsce, aby nie było, że podium jest tylko, y, zostaje tylko jedno miejsce, traktujemy na równi po 250 zł do wykorzystania na nasze usługi, także możemy za tą kwotę zrobić profesjonalny przegląd.
I również latamy, również tak.
I również do tych miejsc do, dołączamy około 15-minutowy lot nad Warszawą, oczywiście w ramach pięknej pogody.
Tak.
Wrażenia będą niezapomniane.
Tak. I będziemy robić, nie? Spotkamy się tam wspólnie, będziemy latać, e, będziemy się jakby cieszyć tym naszą, tą naszą uroczystością, bo
Dokładnie.
Zrobimy grilla.
20 lat, grilla na przykład. Słuchajcie, 20 lat.
Może, co, może coś nagramy, Państwa reakcje po tym wszystkim.
Oczywiście, może coś. Słuchajcie, 20 lat. To jest szmat czasu. I dlatego chcemy Was, tak, to jest pokolenie.
To jest pokolenie.
O Jezu, nie mów tak. E, chcemy Was nagrodzić, bo drodzy Państwo, bez Was by się nie udało. Nie udałoby się mieć taką fajną firmę, nie udałoby się mieć takich fajnych pracowników, prawda?
Spotykać tak ciekawych klientów i tak ciekawe auta.
Tak, tak wyjątkowe auta. Kochani, dziękujemy Wam bardzo za te 20 lat ciężkich, nie, pracowitych, y, czasami trudnych, czasami różnych, ale dziękuję, że jesteście z nami i chcemy Was nagrodzić. Czyli słuchajcie, walczcie, świetne życzenia, fajne, śmieszne, forsa leci, mnóstwo cudownych nagród, zobaczycie, bo to jest tylko namiastka tego, co chcemy Wam dać.
Piszcie i potem róbcie tak, żeby wasi znajomi lajkowali, żeby było dużo lajków. Jest dużo, wasze jury, jury te szerokie w internecie klepie, zdobywa, wy premiujecie i dostajecie i wygrywacie. I o to chodzi.
Nagradzamy, tak.
Zapraszamy do Energy Gaz Polska.
Zapraszamy od dnia naszych urodzin, czyli 1 sierpnia do samego
Zapraszam.
Tak.
końca sierpnia, do godziny 18.31 sierpnia. Wtedy będziemy ogłaszać zwycięzców, losować.
Losować. Także trzymamy Was za Was kciuki, gratulujemy.
Dobrej zabawy i liczymy na Państwa kreatywność i bardzo śmieszne życzenia, czy to w formie filmiku, czy wierszyka, czy grafiki.
Tak.
Jesteśmy otwarci na wszelkie propozycje.
I zapraszamy do Energii. Na razie.
Zapraszamy.
Cześć.
Cześć.